Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Mam nadzieję, że znajduję Was w dobrych nastrojach, gdyż powodów do radości, wesołości idiotycznej jest co niemiara. Ja dzisiaj pozwolę sobie odnieść się do artykułu, felietonu, recenzji, trudno nazwać, który właśnie pojawił się na Onecie. Pani Katarzyna Pruszkiewicz obwieściła światu, iż właśnie obejrzała Seksmisję, a powodem dla obejrzenia Seksmisji, obejrzała Seksmisję po raz pierwszy, powodem, dla którego dokonała tego czynu, jest 40. rocznica premiery tego, i tu uwaga, uniwersalnego filmu. Pozwolę sobie ten dzisiejszy felieton filmowy, <clears throat> dzięciołkowy zadedykować pani Katarzynie Pruszkiewicz oraz wszystkim tym, którzy wpisują się w tytuł dzisiejszego odcinka. Jest bowiem niewysłowienie zabawnym śledzić odkrywanie kultury przez tych, którzy do kultury wchodzą i nie tylko, że wchodzą, ale dzielą się swoimi refleksjami. Seksmisja, jak powiedziałem, to film uniwersalny. Uniwersalny, jeden z ledwie kilku, które to wyszły z kraju nad Wisłą i mają, albo ostrożnie mówiąc, mogą pretendować, aspirować do uniwersalnych sensów kultury. To znaczy kultura polska, kultura z kraju nad Wisłą jest tak skonstruowana, że jest w zasadzie nie do przyjęcia, nie do zrozumienia, nie do zaakceptowania dla kogokolwiek, kto z tej kultury się nie wywodzi. No i sporadycznie trafiają się takie perełki, perełki intencjonalne w takim sensie, że autorzy tworów kultury wydają z siebie produkt, który ma szansę być zrozumiały dla odbiorcy nie będącego uwikłanej w naszą wiślańską, nadwiślańską przaśność. No więc słów kilka będzie o Seksmisji, ale też będzie słów kilka o uwagach neofitów, kontraneofitów w rodzaju pani Katarzyny Pruszkiewicz.
40 lat temu po Seksmisja. Pani Pruszkiewicz zadowoliła się swoim własnym wrażeniem jako dostatecznym i ostatecznym w przypadku jej artykułu wrażeniem, jako punktem odniesienia dla sformułowania opinii o tym, jak sądzę, jak powiedziałem, uniwersalnym czy pretendującym do miana uniwersalnego tworu kultury. Czyli na przykład film Seksmisja to był film polsko-radziecki. I w tym przypadku ta kooprodukcja jest niebanalnym wyznacznikiem, o czym my w ogóle rozmawiamy. Pan Juliusz Machulski, reżyser filmu Złote dziecko polskiego Hollywood, jak sądzę, nie tylko z racji budżetowych i nie tylko z racji produkcyjnych, wszedł w mariaż polsko-radziecki. Wszedł w mariaż polsko-radziecki, ponieważ dzieło to jest tworem kultury wielowarstwowej. W zasadzie każdy twór kultury jest wielowarstwowy, tyle tylko, że twórcy nie zawsze sobie z tego zdają sprawę, a twórcy, którzy świadomie tworzą wielowarstwowe twory kultury, no, należą do rzadkości, w szczególności w kraju nad Wisłą. Oto bowiem mamy najmniej kilka koherentnych, spójnych modeli interpretacyjnych tego, co oglądamy, gdy oglądamy Seksmisję. Jest to, co przykuło uwagę pani Katarzyny, a mianowicie gołe baby, teksty kultury, które są adresowane do najprostszych odbiorców tejże, czyli zwroty w rodzaju kobieta mnie bije i wywołana tym zwrotem wesołość, co nie uszło uwadze pani Katarzynie. Gdzieś tam przebąkuje nasza autorka o tym, że jest to paszkwil na totalitaryzm, ale już dlaczego jest to paszkwil na totalitaryzm, tego nie uchwyciła, no bo na przykład nie zwróciła uwagi na kluczową frazę w tym przypadku, gdy Max z Albercikiem, cytuję, idą na wschód, tam musi być jakaś cywilizacja.
Tu jest taki dwusens, pani Katarzyno, bo z jednej strony cywilizacja, ta, z którą się utożsamiamy, wywodzi się ze wschodu i cywilizacja ta, która uwierała Juliusza Machulskiego i twórców tego filmu, też wywodziła się ze wschodu, przy czym była to antycywilizacja. Panią recenzentkę niepokoi to, że kres świata, w którym istnieją mężczyźni, jest kresem świata w ogóle wedle pana Juliusza Machulskiego. Tak przynajmniej odczytuje ten film recenzentka. Proszę wybaczyć, ja oczywiście nie będę streszczał fabuły filmu, która jest doskonale wszystkim znana. No i ma też wiedzę nasza recenzentka na temat kreacji aktorskich, motywacji aktorskich i tak dalej i tym podobne. W szczególności wie, że przeżycia bycia lamią w Seksmisji to są przeżycia graniczne, ponieważ aktorka już nigdy więcej nie wystąpiła w żadnym filmie. Ale uwaga, nigdy wcześniej też nie wystąpiła w żadnym filmie. Przypadek? Nie sądzę. To oczywiście nawiązanie do pani powszechnie znanej, tej, co znana jest z tego, że lansuje znajomość języka angielskiego. No dobrze, więc o czym jest Seksmisja? Seksmisja jest o wyczerpywaniu się pewnego modelu kultury. Wyczerpywaniu się modelu kultury. Otóż uwaga, pani Katarzyno, to prefeministyczny film. To film, Seksmisja to film, w którym autor przeczuwa wyczerpanie się patriarchatu. Tego pani nie zauważyła. Patriarchat to uwaga do kulejących feministek nadwiślańskich. Patriarchat nie może być, nie jest i nie może być rozpatrywany jako twór męski, gdyż albowiem gdybyśmy poprzestali na taką, gdybyśmy przystali albo poprzestali na takiej interpretacji, która jest dominującą w nadwiślańskim feminizmie, no to niezbyt dobrze to świadczy o szanownych paniach koleżankach, feministkach. No bo takie oto mamy równanie. Oto jest nie paręset, parę tysięcy lat, gdzie kobiety są zmarginalizowane, przytłoczone męskością Ale uwaga, kto wdraża tę kulturę, kto wychowuje pokolenia kolejne? Czy to byli mężczyźni? Nie. Czy to były kobiety? Tak. No to zatem, proszę wybaczyć, nie nazbyt rozgarnięte one były, skoro były udręczone, a to udręczenie wspierały, propagowały, wdrażały i zgadzały się na swoją marginalizację. Nie mówię tego przeciwko kobietom przeszłości. To są moje matki, moje babki, moje prababki i ja mam dla nich szacunek. Zaledwie chcę powiedzieć, że wszystkie jednostronne krążki, wszystkie monety, które mają tylko awers, jak nadwiślański feminizm, są utopijnymi tworami, które nie mają racji bytu. Patriarchat to forma kultury, która pojawiła się, trwała, dominowała i dominowała obie płcie. Nie jest tak bowiem, że kultura jest tworzona wyłącznie na sposób świadomy. Kultura w znacznym stopniu, jak to mawiają, proszę wybaczyć filozofowie, bo filozofki mniej, nie tyle my tworzymy kulturę, co kultura tworzy nas. Nie tyle my mówimy językiem, co język mówi nami. Automatyzmy językowe, automatyzmy kulturowe, transmisja bezwiedna tego, co kultura zawiera, dokonuje się i wie o tym każdy, kto próbował zerwać z środowiskiem, kulturą, która go, ją ukształtowała. Jest naszym naturalnym środowiskiem w tym sensie, że zanim my nabierzemy doń krytycznego dystansu, no to w niej wzrastamy, przesiąkamy nią, stajemy się bezwolnymi, bezwiednymi uczestnikami kultury. No ale wracając do warstw seksmisji, jest warstwa przaśna. Gołe baby to też było coś. Proszę sobie wyobrazić, że nie tylko w przaśnej Polsce Ludowej, ale w znacznie bardziej cywilizowanych, znacznie bardziej liberalnych, znacznie bardziej swobodnych kulturach występowanie nagości było stricte Cenzurowalne. Cenzurowalne, w związku z tym pokazanie ciała, no w tym przypadku kobiecego, ponieważ ciało męskie, notowuje pani Katarzyna, również jest pokazane w tym filmie. Więc balans. Mamy dwóch chłopów i dwa chłopy są pokazane nago. Nie dziwota zatem, że baby także są gołe. Bywają gołe. Więc tutaj pani Katarzyno chybia pani w celu. Nie o to loto, ta warstwa kultury, ta warstwa filmu jest adresowana dla odbiorców, którzy idą do kina po to, żeby popaść w rechot. Ale niektórzy idą do kina po to, żeby czegoś doznać, być może nawet zarefleksić. No i jest nad czym refleksić w przypadku Seksmisji, bo to mamy wyczerpanie kultury męskiej. Ona jest dominująca, ale ona jest wyczerpana. I o tym jest ten film. On także mówi o tym, co się dzieje, kiedy kultura popada w jednostronność. Ona popadła w jednostronność, zanim nastała rzeczywistość Seksmisji, i ona popadła w naturalną, nadwiślańską jednostronność, czyli od ściany do ściany, ze skrajności w skrajność. No i mamy groteskę. Tego pani raczyła nie zauważyć, ponieważ pani raczyła się utożsamić z płcią. Utożsamienie kulturowe z płcią, jak mówiłem już na tym kanale wielokrotnie, jest biologizmem, jest czymś, co uwłacza człowieczeństwu, jest czymś, co uwłacza kulturze. To jest jedna z poważniejszych słabości feminizmu. Feminizm, który utożsamia człowieczeństwo z zawartością gaci. Otóż człowieczeństwo nie na tym polega. Człowieczeństwo powinno utożsamiane być raczej z zawartością głowy. A ta bywa rozmaita. Gdy się skoncentrujemy na zawartości gaci, no to wtedy wychodzi nam groteska. Wtedy nam wychodzi groteska i tę groteskę pokazuje Juliusz Machulski i tę groteskę Aredu pokazuje pani recenzentka z Onetu. Więc mamy wyczerpanie kultury. 40 lat temu nie tak wiele znowu było produkcji mówiących o wyczerpaniu się pewnej formuły kultury. W tym sensie film Juliusza Machulskiego jest filmem prekursorskim. Ten film jest także prekursorski w tym sensie, że pokazuje dylematy płci. Pokazuje jednostronność płciowego, gaciowego ujmowania świata.
Feminizm nadwiślański, jak wszystko, w nawiasie, jak większość, wszystko, duży kwantyfikator pomniejszony o mały kwantyfikator. Istnieje taka kultura, kultura nadwiślańska, w której większość produktów, większość tworów kultury jest pokracznych, marginalnych, fragmentarycznych, nieudolnych, bo to specyfika tej kultury. Nie chodzi o pastwienie się nad twórcami polskimi, tylko polskość to rodzaj upośledzenia. Ten typ upośledzenia doskonale widzi każdy, kto wyjedzie na chwilę z Polski. Wyjedzie na chwilkę z Polski i wróci do Polski i zobaczy, po jakich drogach jeździmy, zobaczy, jak rozmawiamy, zobaczy, jak na siebie reagujemy, zobaczy, jak się do siebie uśmiechamy albo jak się do siebie nie uśmiechamy, jak reagujemy na drugich. To polskość. Polskość to rodzaj upośledzenia. I problemy społeczne, ledwie zasygnalizowane. To mistrzostwo, żeby zasygnalizować paradoksy Polski Ludowej w kilku zdaniach, bo tyle zdań pada w nawiązaniu do Polski Ludowej, do świata przed hibernacją w Seksmisji. Nasi bieżący ideolodzy, ideolodzy rządzący 8 lat biją pianę po to, żeby zbudować swój obraz świata. Nieustającej indoktrynacji nie są w stanie zbudować spójnej, koherentnej opowieści, którą Juliusz Machulski zamyka w kilku zdaniach. To się nazywa mistrzostwo. Potencjał totalitarny opowieści kulturowej, jaką jest Seksmisja, to nie jest portret rzeczywistości, droga pani Katarzyno Pruszkiewicz. Droga pani Katarzyno, rzeczywistość artystyczna, rzeczywistość tworu artystycznego jest zawsze fragmentaryczna. Jest zawsze schematyczna. Na tym polega twór kultury, że jest schematyczny. Obchodziliśmy rok, dwa, 3 lata temu Ingardena, rok Ingardena, ogłoszony przez parlament. Chwała parlamentarzystom, oni wprawdzie nie wiedzieli, co ogłaszają, ale ważne, że ogłosili. Nie za wiele z tego wynika, ponieważ przeciętny idiota nadwiślański oczywiście nie wie, kto to jest Ingarden oraz czego dokonał. Nieprzeciętny idiota też tego nie wie.
Ale streszczając, Roman Ingarden pokazał, że każdy twór kulturowy jest tworem schematycznym, fragmentarycznym. Innymi słowy, żaden film nie jest dokumentem, a nawet film dokumentalny nie jest dokumentalny sensu stricto. W związku z powyższym oczekiwanie, że obraz, wizja artystyczna twórcy jest wizją fragmentaryczną, czynienie zarzutu z tego faktu, iż jest fragmentaryczną, no, jest osobliwą ignorancją. Jest osobliwą ignorancją, w związku z powyższym z zażenowaniem to odnotowuję, ale jak powiedziałem na początek, jest czymś absolutnie frapujące, kiedy się osiągnie wiek męski, czyli mniej więcej taki, który posiada idiota, który do Państwa przemawia w tej chwili. I zauważy się, jak ktoś wchodzi w percepcję, percypowanie kultury i radośnie się dzieli swoimi wrażeniami. Oczywiście dzielmy się swoimi wrażeniami, na tym polega dialog kulturowy. Tyle tylko, że jeżeli coś ma 13 wymiarów, a ktoś zredukuje to do dwóch, a z tych dwóch zrozumie jeden, a następnie zarzuci twórcy, że produkt jest żenujący, no to wystawia świadectwo sobie. Seksmisja, Pani Katarzyno, Panią przeżyje. Jestem co do tego głęboko przekonany. Jak Pani obejrzy Seksmisję po raz drugi, jak Pani jeszcze coś poczyta o seksmisji, jak Pani co nieco zapozna się z kulturą, kulturą przaśną Polski Ludowej. Przepraszam, że brzmi protekcjonalnie, ale protekcjonalność jest uzasadniona, kiedy ktoś nonszalancko z buta wchodzi w twór kultury i ma wrażenie, że to, co zauważył, to jest wszystko, co jest do zauważenia. Otóż w tym filmie jest dużo więcej do zauważenia niż raczyła Pani zauważyć. W zasadzie kontynuować, bo tutaj mamy jeszcze, sobie zerknę na ten Pani felieton. Mamy na przykład takie wytłuszczenie: bycie kobietą gorsze od śmierci. To proszę sobie wyobrazić, że tożsamość jednostkowa, tożsamość kulturowa nie jest tożsamością gatunkową. Innymi słowy, bycie człowiekiem nie ogranicza się do zawartości gaci. A zawartość gaci nie jest tożsama z byciem mężczyzną, kobietą, byciem człowiekiem. W związku z powyższym, stereotypowo rzecz ujmując, a seksmisja ma także warstwę stereotypową, mianowicie pokazuje nam, jak szukać dystansu do stereotypów.
To wyzwolenie się ze stereotypów, czy wyjście poza stereotyp, czy spojrzenie na stereotyp pozastereotypowo, to w szczególności sprowadzenie mnogości aspektów rzeczywistości do takiego czy innego frazesu. W związku z powyższym tożsamość osobnicza, tożsamość jednostkowa nierzadko oznacza bycie gorszym, znaczy zmiana tożsamości jest gorsza od śmierci. Zastanawiam się, czy ten wątek wprowadzać, czy nie, ponieważ Alan Turing, jeden z wybitniejszych logików i twórców algorytmów, twórców komputerów, używając stereotypu, miał tożsamość homoseksualną. Prawo brytyjskie w czasach, kiedy funkcjonował Alan Turing, nakazywało coś w rodzaju naturalizacji seksistowskiej sensu seksmisji. No i proszę sobie wyobrazić, pani Katarzyno, homoseksualny Alan Turing wolał śmierć niż neutralizację. W jego przypadku to nie była naturalizacja. To ciekawe, prawda? No to idźmy dalej. Chłop przebrany za babę pominę, feminizm jako totalitaryzm. Otóż sam pomysł utożsamienia rzeczywistości postmęskiej z feminizmem jest pomysłem chybionym. Tak się bowiem stało w rzeczywistości seksmisji, że rzeczywistość patriarchalna się załamała i nastał świat kobiet, ale nie jest to świat kobiet feminizmu, takiego, o jakim pani mówi. To mianowicie nie jest rzeczywistość feministyczna, to jest rzeczywistość kobieca. A rzeczywistość kobieca to nie rzeczywistość feministyczna. Kobiety, które utraciły kontakt z rzeczywistością biologiczną, czyli z feminizmem właśnie, stały się kobietami z planety Archeo albo z planety Genetics. Kobietami, które utraciły swoją tożsamość seksualną. Tożsamość seksualną, którą feminizm utożsamia z biologizmem. No więc znowu kula w płot.
No i jeszcze światem wciąż rządzą mężczyźni i to nie jest śmieszne. Światem rządzą ludzie. Ilość premierek, prezydentek, ministerek, prokuratorek, śmieciarek, kucharek i przedszkolanek to jest biologizm. To jest biologizm, feministyczny biologizm, czyli rodzaj stereotypowego, ciasnego, głupiego pojmowania człowieczeństwa z perspektywy zawartości gaci. Wiem, że w kraju nad Wisłą należy chodzić od ściany do ściany, żeby po dekadach, a czasami stuleciach złapać balans. W tym sensie wpisuje się pani recenzentka doskonale w stereotyp nadwiślański, a w związku z powyższym wpisuje się w stereotyp kulawego feminizmu, feminizmu upośledzonego, feminizmu nadwiślańskiego. No i co my tu jeszcze mamy? Gołe baby już były. Konkluzja. Czy pani Katarzyna byłaby skłonna, oczywiście nie mnie, ale sobie, wskazać ze dwa albo trzy twory kultury z nad Wisłą, które mają aspiracje uniwersalne, które byłyby zrozumiałe w świecie pozaplemiennym, nadwiślańskim? Pani Katarzyna przywołuje amerykańskie feministki, które buntowały się, gdy oglądały Seksmisję. To akurat jest tradycyjny nadwiślański kompleks. Jeżeli amerykański uczony, amerykańska uczona, amerykańska feministka czegoś nie rozumie, to znakiem tego to nasza wina. To się nazywa kompleks niższości. Otóż amerykańskie feministki najczęściej mało rozumieją z kultury. Mało rozumieją z kultury, ponieważ są amerykańskie. Amerykańskie, czyli wywodzą się z kraju, który słynie z tego, że w XX wieku wymyślił na nowo René Descartesa, Platona, Arystotelesa, Kartezjankę. Może byłoby czas pójść tropem Juliusza Machulskiego i spróbować szukać uniwersalnych kluczy. Kluczy nie nadwiślańskiej przaśności, tylko kluczy uniwersalnego humanizmu. Feminizm nie jest humanizmem.
Feminizm jest biologizmem, jak już tutaj twierdziłem kilkakrotnie. Feminizm jest etapem przaśnej kultury. Przaśny, wiślański, nadwiślański feminizm jest przaśnym etapem przaśnej kultury w poszukiwaniu równowagi. No i w zasadzie należałoby powiedzieć dobranoc Państwu. Dziękuję za uwagę.